Cześć Wam wszystkim, a więc kolejne podsumowanie polskiej Ekstraklasy sezonu 24/25. Tym razem skupimy się na grupie pościgowej. Mamy już Beniaminków za sobą, więc Cracovia, Górnik, Piast, Korona. Tutaj w tym filmie chcę wymienić oczywiście piłkarzy, którzy się wyróżniali, piłkarzy, którzy nie dojechali. Również w tych zespołach doszło do zmian personalnych, jeśli chodzi o trenerów. Nowy trener pojawi się w Cracovii, nowy trener w Górniku, w Piaście, tylko w Koronie zostaje Zieliński. Mam nadzieję, że dłużej popracuje ten bramkarz, ponieważ zrobił z drużyną Korony dość dobrą robotę. Skazywałem ich na walkę o utrzymanie, a okazało się, że już sobie dość szybko zapewnili to miejsce. A więc przejdźmy może już do zespołów. Przechodzimy na początku do Cracovii. Cracovia Kraków, zespół, który zajął szóstą pozycję w tym sezonie. Jak wiemy, trener Dawid Kroczek opuszcza tą drużynę i w jego miejsce najprawdopodobniej sprowadzony zostanie Duszan Kerkez. Duszan Kerkez, przyjrzymy się jeszcze kadrze. Duszan Kerkez będzie w przyszłym sezonie, a teraz omówmy troszeczkę ostatni sezon. Jeśli chodzi o wyróżniających się zawodników, a właśnie tutaj jeszcze chciałem powiedzieć, że opuszcza tą drużynę również BenjaminKällman. On przechodzi do niemieckiej drużyny, do Hanoweru. Z tego co widzimy, Hanower 196 bez odstępnego, więc kończy mu się kontrakt, jednak zagrał w podstawowej jedenastce 100% swoich występów, udział przy prawie połowie bramek, więc 18 goli. Z tego co pamiętam, tam było chyba 5 karnych i 8 asyst. Bardzo dobry sezon w wykonaniu tego zawodnika. Widzimy reprezentant Finlandii również, środkowy napastnik, 26 lat. Wypromował się troszeczkę w naszej lidze, no i teraz jedzie spróbować swoich sił za granicą. Zobaczymy, jak długo tam pogra. Jeśli mu nie pyknie, to na pewno wróci do naszej ekstraklasy. Następną osobą, którą chciałbym tutaj zaprezentować, jest Fabian Bzdyl. To już jest młodziutki zawodnik, 17-latek, 11 meczów, 2 bramki. Generalnie młody, rozwija się. Wydaje mi się, że warto się przyglądać temu zawodnikowi. Jak widzimy, jego cena rośnie i mam nadzieję, że dostanie powołanie na U21. Jeśli nie, no to trudno, to następnym razem. I ten zawodnik jeszcze też jest do podsumowania, jeśli chodzi o młodych, zdolnych, 18-letni Filip Rózga. To już zawodnik taki bardziej doświadczony, jeśli chodzi o młodych zawodników, 29 meczów, 2 gole, 2, 3 asysty. Generalnie dobrze spisujący się zawodnik, jego cena już jest dość wysoka, 1,5 miliona euro. Zawodnik U19.
Tak więc Rózga, dobrze się go oglądało. Mam nadzieję, że ten zawodnik również będzie się rozwijał u nowego trenera. Przejdźmy do kolejnego zawodnika, to jest Hasic. To jest troszeczkę starszy zawodnik, ale też miał bardzo dobry wpływ na drużynę, dość dobre oceny. Jeśli grał, wyglądało to dobrze. 1 200 000 jego cena obecnie. Bośniak, Hasic, wyróżniająca się postać. Przechodzimy dalej, to jest Gita. Gita również 26-latek, konkretny zawodnik, jeśli chodzi o obronę. Tutaj jak Cracovia sprowadziła go już, z tego co pamiętam, tak, już kilka lat sobie grał, nas umowa jeszcze przez rok obowiązuje. Wydaje mi się, że powinien zostać i budować silną drużynę z Krakowa. Tutaj wiemy też, że u jego boku grał Kamil Glik, jednak on w tym sezonie miał poważną kontuzję. Z tego co widzimy, on ma kontrakt jeszcze do 2026 roku, więc w następnym sezonie wydaje mi się, że będzie grał, będzie właśnie z Gitą tworzył duet środkowych obrońców. Kolejny zawodnik to jest Kakabadze, też dobry zawodnik, dużo wnoszący do zespołu, 30 meczów, jak widzimy 29-latek, więc już doświadczony, bardzo doświadczony piłkarz. Jego cena no tutaj akurat powędrowała dość mocno w górę w ostatnim czasie, więc to dobrze, jeśli chodzi o zespół z Przy Kałuży. Kolejnym zawodnikiem, który tutaj zwrócił moją uwagę, jest Majgard. To jest zawodnik, który został sprowadzony do Cracovii w 2024 w lutym, więc już półtora roku jest u nas w naszej lidze. 29-latek, wszystkie mecze rozegrał praktycznie, 6 bramek, 6 asyst, środkowy pomocnik. No i tutaj jak widzimy, Cracovia jest dość dobrze zbilansowaną drużyną, fajny trener. Tutaj trzech zawodników jednak opuszcza tą drużynę, takich dość konkretnych, którzy grali bardzo dużo, jednak wydaje mi się, że ta drużyna dalej będzie w tej grupie pościgowej. Bardzo dobrze oceniam ten zespół i wydaje mi się, że również będą w stanie wprowadzić kogoś, kto będzie wnosił również dużo jakości. Tak jak widzimy, Cracovia Kraków. Do niczego się tutaj nie chcę przyczepiać, nie szukam tutaj jakiejś rozczarowania, bo w tym sezonie tak naprawdę dość dobrze mnie zaskoczyli pozytywnie. Następna drużyna to już jest GórnikZabrze. GórnikZabrze w tym sezonie skończył ten sezon na 9. pozycji. Drużyna, która też będzie zmieniać swojego trenera. Do Górnika Zabrze będzie sprowadzony Nowy trener Gasparik, z tego co się orientuję, to jest tak Michał Gasparik, oczywiście obecnie prowadzi Spartak Trnawa. No i udało mu się z tym Spartakiem zdobyć Puchar Słowacji, więc ma już sukcesy na swoim koncie słowacki szkoleniowiec i prawdopodobnie to on obejmie zespół Górnika Zabrze od kolejnego sezonu. Jednak jeśli chodzi o rok 25-24, no to Jan Urban, jeśli chodzi o mnie, jestem wielkim zwolennikiem jego prowadzenia zespołu, więc mam nadzieję, że znajdzie sobie klub w Ekstraklasie, w którym będzie mógł się realizować. Przejdźmy do składu, przejdźmy do zawodników, których tutaj wybrałem. Oczywiście Patryk Hellebrand to jest nowy nabytek tego klubu w drużynie od 1 lipca 2024 roku. Rozegrał 32 mecze. Generalnie, jak widzimy, jego cena dość mocno wzrosła w tym sezonie i wydaje mi się, że to był bardzo dobry transfer, jeśli chodzi o drużynę z Zabrza. Kolejny LukaZahović. Jak widzimy, urodzony w Guimarães w Portugalii, czyli troszeczkę tego portugalskiego sznytu, jeśli chodzi o grę w zespole Górnika. Oczywiście jest to napastnik, tak naprawdę ofensywny piłkarz. 8 bramek, 5 asyst. Wszystkie jego statystyki są w miarę dobre, dość dobrze wkomponował się w zespół, też jest to nowy nabytek, a więc jeśli chodzi o transfery Górnika Zabrze, można powiedzieć, że trafili. Kolejny zawodnik, którego chciałem jeszcze tutaj wyróżnić, to już zawodnik Upiestu, jednak on miał rozegrany praktycznie całą jesienną rundę. Damian Racak, warto go docenić, dużo jeszcze wniósł do tego zespołu, jako on głównie na środku pomocy grał, ale gdy on był w drużynie, Górnik dość dobrze punktował, także chciałem zwrócić tutaj uwagę, że dobrze, że był. Następny zawodnik, który to już jest młody piłkarz z Górnika Zabrze, Dominik Sarapata. Bardzo ciekawy zawodnik, bardzo dobrze wyglądający z piłką. W tym sezonie 16 meczów, jedna bramka, jedna asysta, ale jak widzimy, wartość tego zawodnika tak naprawdę jest dość wysoka i ona będzie cały czas rosła. 17-latek, jak widzimy, grał w kadrach młodzieżowych reprezentacji Polski. Wydaje mi się, że będzie kontynuował tą przygodę z polską reprezentacją i finalnie zawita do kadry seniorskiej. Dominik Sarapata, warto zapamiętać, warto oglądać czasami Górnika, zobaczyć, jak ten zawodnik wygląda w środku pola, jak trzyma się piłki. Bardzo fajny, ciekawy, obiecujący piłkarz. Generalnie jeśli chodzi o GórnikZabrze, oni mają kilku takich zawodników jeszcze, również jest Mazurek, z tego co widzimy, Szafrański, akurat on nie zagrał żadnego meczu w Ekstraklasie, ale tutaj mamy jeszcze dwóch kolejnych młodych, Tobolik i Abdullahi. Tobolik i Abdullahi, tak więc jeśli chodzi o GórnikZabrze, jest tutaj troszeczkę pomieszania młodości i doświadczenia. <laughs> Oczywiście doświadczenie LukasPodolski. Najprawdopodobniej ten zawodnik przejmie stery, jeśli chodzi o całego Górnika. Ma podpisany kontrakt do 2026 roku, podpisał go niedawno i to jest tylko już takie przejście, płynne przejście <laughs> z boiska do gabinetów. Jeśli chodzi o rozczarowanie, no to AleksanderBuksa, 24 występy, 1 gol. Nie wydaje mi się, żeby było to dobre, kompletnie nieudane wzmocnienie, jeśli chodzi o drużynę z Zabrza i zobaczymy, jak to się skończy. Generalnie stracona trochę kariera, szkoda zawodnika, ale takie są koleje losu. Przejdźmy do następnej drużyny, jest to już PiastGliwice. Tutaj PiastGliwice dość dobrze wypadł w lidze, 10. pozycja, jak na grę, tak naprawdę grali dość nudno. Drużyna prowadzona przez Wuko. Dość nudne mecze, tak naprawdę dużo z nich nie pamiętam, 37 goli strzelonych, 36 straconych, a więc szału nie było, nie było <laughs> polotu, jeśli chodzi o takie granie do przodu, jak tutaj widzimy, Korona na przykład, oni mają 45 straconych, to znaczy to, że oni grali dużo do przodu, gdzieś tam na wariata tracili te bramki, tutaj było bardziej stabilnie, ale przejdźmy do samej drużyny. Franciszek Plach na bramce, to też świadczy o tym, on nie wpuszcza zbyt wielu goli. Jeśli chodzi o drużynę z Gliwic, tutaj też będzie zmiana trenera. Pojawi się Estończyk Max Mulder. Jak widzimy, jest znany z nowoczesnego podejścia do treningów, dużo pracuje z młodzieżą i ofensywnie jest nastawiony, jeśli chodzi o grę, więc zobaczymy, co tutaj się zmieni. Prowadził Lewiadę Tallinn. Wiadomo, jeśli chodzi o Ligę Estońską, Liga Estońska jest o wiele prostsza <laughs> od polskiej, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ja nie mam zbyt dużych nadziei, jeśli chodzi o tą drużynę. Wydaje mi się, że będzie to drużyna, która też będzie w środku tabeli. Będą mieli mecze raz lepsze, raz gorsze, ale mam nadzieję, że będzie tam więcej tak jakby no tej finezji, <laughs> którą lubimy oglądać. Zawodnikiem, który tutaj dość dobrze sobie radzi, jest oczywiście Michał Chrapek, 33-letni, doświadczony pomocnik. Praktycznie wszystkie mecze od dechy do dechy zagrał, strzelił 6 bramek, 3 asysty. Michał Chrapek, konkretny zawodnik w konkretnym klubie. Generalnie on tutaj dowoził i on był chyba takim największym, jakby to powiedzieć, największym stabilizatorem, jeśli chodzi o drużynę Piasta. Następny jest już Arkadiusz Pyrka, ale tutaj akurat z tym zawodnikiem jest taka sytuacja, że on był dobry, ale też chciałbym, jako rozczarowanie tego sezonu, to właśnie chciałbym zwrócić uwagę na to, że jeśli chodzi o zachowanie sztabu właścicieli Piasta, to właśnie z Pyrką jest ten problem, że on grał wszystkie mecze. Okazało się, że nie podpisał kontraktu, jak widzimy, poza kadrą już od rundy wiosennej. Cały tak naprawdę pół roku stracone, a wiemy, że jest to zawodnik grający w polskiej drużynie U21, więc szkoda, stracony to jest czas dla tego młodego zawodnika. Wciąż młody, bo 22 lata, także to uznaję za rozczarowanie. No więc Arkadiusz Pyrka rozczarowanie, ale dobry <laughs> zawodnik. I to by było już tyle, jeśli chodzi o Piast Gliwice. Nie będę tutaj więcej na temat tej drużyny dyskutował. Zobaczymy, jak będzie wyglądało to w przyszłym <laughs> sezonie. Mam nadzieję, że będzie ciekawiej. Kolejnym zespołem, już ostatnim, jest Korona Kielce, która bardzo mnie zaskoczyła, jeśli chodzi o swoją grę w tym sezonie. Korona bardzo szybko zapewniła sobie już utrzymanie w Ekstraklasie. Mogli sobie pograć na luzie, mogli wystawiać młodych zawodników i generalnie drużyna prowadzona przez Jacka Zielińskiego jest według mnie jedną z ciekawszych drużyn na przyszły rok. Tak to podsumuję. Jeśli chodzi o... Oni mają też dobrych bramkarzy, Mamla, Dziekoński. Jak widzimy, Mamla od kiedy grał, drużyna lepiej punktowała. Ale przejdźmy do zawodników, którzy wnosili coś więcej niż tylko bronienie na bramce. MariuszFornalczyk to jest zawodnik, którego dobrze mi się oglądało już w reprezentacji U21. Bardzo dynamiczny, lewy skrzydłowy, obecnie wyceniany na 900 tysięcy euro. Zainteresowanie ze strony Widzewa Łódź, jednak nie sądzę, żeby on zamienił drużynę Korony Kielce na Widzew Łódź. Prędzej pójdzie gdzieś właśnie za granicę, być może do Eredivisie, do Heerenveen. Generalnie bardzo ciekawy zawodnik, bardzo ciekawy piłkarz, dość dobry Szybki. Będziemy go oglądać na pewno w jakimś dobrym europejskim klubie. Kolejny piłkarz, którego chciałbym tutaj tak jakby docenić, jest to nowy nabytek sprowadzony 12 lipca 2024 roku, Pauresta, dość wysoki obrońca z Hiszpanii. Jak widzimy, 25 meczów, do tego 4 bramki, więc bramkostrzelny środkowy obrońca, cena cały czas rośnie. Mam nadzieję, że w przyszłym sezonie będzie wyglądać jeszcze lepiej i przyglądajmy się temu zawodnikowi. Kolejny zawodnik to już jest Sorioriu. To jest zawodnik również sprowadzony zimą w tym roku już, w 2025, 28 stycznia. I od kiedy on przyszedł, to dość dobrze poprawiła się gra, jeśli chodzi o punktowanie. Jeśli chodzi o punktowanie Korony Kielce, o wiele lepiej to wygląda. 10 meczów rozegrał, strzelił jedną bramkę. Generalnie dość dobry nabytek. Wydaje mi się, że w przyszłym sezonie już będzie stabilnym punktem. Kolejny zawodnik to jest Dalmau, którego ja bardzo doceniam. Bardzo doceniam tego zawodnika, on bardzo dużo wnosi do Korony. 28 meczów w tym sezonie, 10 bramek. Tak powinien wyglądać napastnik. 10-15 bramek w sezonie to już jest bardzo dobrze. Zawodnik, który no już jest po drugiej stronie górki, 31 lat, więc on powoli coraz słabszy będzie, już nie będzie spieniężony, nie będzie sprzedany drożej. Jednak jest to dobry zawodnik. Jeśli chodzi o rozczarowanie, to jest Jewgenij Szikałka. Według mnie katastrofa z Mińska. 33 mecze, 2 gole, 3 asysty. To jest za mało, jeśli chodzi o zawodnika ofensywnego. Jak widzimy, jego cena spada, więc z tego co wiemy, to Jewgenij i tak odejdzie z tej drużyny. Został rozwiązany z nim kontrakt, a więc rozczarowanie sezonu. No i szkoda. Tak więc to było podsumowanie wszystkich tych drużyn z grupy pościgowej. W tej grupie są jeszcze Beniaminki, ale ich omawiałem w innym filmie, a wy jeszcze mi powiedzcie, kto was zainteresował z tych drużyn w tym sezonie i z mojej strony to już by było na tyle. Żegnam się z wami, do usłyszenia.